Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć wykończ go!
Witamy ponownie na królewskim okręcie. Nadszedł czas na 20. walkę drugiej rundy eliminacji. Tym razem zmierzą się najemnik z grupy Sylwia, pogromca pirata Samuela, Fester oraz poczciwy obywatel z dzielnicy portowej, kowal Carl.
Walka.
Albo ci zapłacę, albo mnie ukatrupisz.
Najlepiej nadaje się do tego solidna pałka.
Tak to się powinno robić. No dalej!
Daj mu popalić!
Całej siły! Na co czekasz?
Daj mu popalić!
Wykończ go!
Mocniej, mocniej!
Tak trzeba.
Rozwal go!
Mocniej, mocniej! Mocniej, mocniej! Dobrze, tak! Dobrze, tak!
Rozwal go!
Na co czekasz?
Daj mu popalić!
I o to chodzi!
Złoto! Teraz należy do mnie. Wezmę twoją broń na przechowanie.
O rany, moja głowa.
Nieźle! Carl sprawił widzom nie lada niespodziankę, posyłając do piachu wyszkolonego wojownika. Tym samym kowal dołącza do grona zawodników, którzy wystąpią w finałowej rundzie eliminacyjnej. W kolejnej walce rzeźnik Alwin spróbuje zaszlachtować kupca Mateo. Który z obywateli Khorinis zdoła awansować do trzeciej rundy? Interesująca walka Alwin-Mateo już wkrótce na Gothic Wars.